Ciotka, wiesz, że właśnie straciłam chłopaka w trzy dni.
W trzy dni? Co, tak szybko uciekł?
Nie, ja go wyrzuciłam. Pierwszy raz ktoś próbował mnie zrobić w balona.
O, opowiadaj, co odwalił?
Najpierw był najlepszym facetem świata. Pisze non-stop, komplementy, tylko ty mnie rozumiesz. A jak raz nie odpisałam godzinę, to widzę, że masz ważniejsze rzeczy niż ja.
Kojarzę ten numer aż za dobrze.
To mu napisałam: mam, nazywają się moje granice. I zablokowałam.
Ty to zrobiłaś po trzech dniach? Ja kiedyś na takiego zmarnowałam trzy lata.
Bo nikt ci wtedy nie powiedział, że to jest klasyczny narcyz, tylko myślałaś, że on tak bardzo kocha.
Tak. Myślałam, że intensywność to miłość, a to była tylko jego potrzeba kontroli.
A wiesz, co jest w tym najlepsze?
No.
On teraz pewnie opowiada wszędzie, jaka ja jestem chora, bo się nie dałam złapać. I właśnie tego najbardziej boi się narcyz. Kobiety, która rozgryza ten numer, zanim da się w niego wplątać.
I kobiety, która potrafi z tego wyjść, nawet po trzech latach.
Dokładnie. Ty wyszłaś. Ja się nie dałam wkręcić. On został sam ze swoją wyjątkowością.